fifty-six years ago, Russia, the northern Ural Mountains. A group of nine students of the Ural Polytechnic Institute embarked upon a difficult winter expedition to reach the Otorten Mountain. Their journey seemed to progress according to plan. However, on the seventh day of their trip, the weather conditions worsened. They lost their orientation and were forced to set up a camp on the slope of the mountain called Kholat Syakhl. It was their last stop. Three weeks later in Yekaterinburg, when their families received no word of their success, the first rescue expeditions were sent. On February twenty-fifth, nineteen fifty-nine, an abandoned encampment was found. The tent was torn down and covered with snow, with all the group's belongings left inside. Further examination revealed it was cut from inside out. The surrounding footprints indicated the crew had fled the tent. They were barefooted. This suggests a frantic escape, characteristic of people scared out of their wits. Two sets of prints led to a forested area down the slope. The rescue team found an improvised fireplace and two bodies. They were lying in but their underwear, with cuts and scratches to their limbs, suggesting they had tried to climb the tree in panic. What could terrify them so much? The next three bodies were found scattered a few hundred meters from the first discovery. One of them had suffered a fractured skull, this despite no evidence of a struggle. It took the spring thaw, two months later, to enable the rescue team to find the rest of the victims. The last four skiers were found buried in a thick layer of ice and snow. Their autopsies led to even more bizarre findings. All of the bodies had severe internal injuries caused by an undetermined force, similar to that of a serious car accident. No external damage nor bruises were visible, besides a tongue ripped from one victim's mouth and a strange orange skin color. Much speculation arose from these puzzling events. Such theories included attack from the local tribesmen, from an avalanche or animals. Each theory, however, only served to create more questions. The truth behind this tragic course of events remains unexplained to this day. What really happened? Maybe the answer still waits to be discovered, deep under the snow.
Witajcie, kochani. Dzisiaj w serii z mojej półki mam dla Was dość ciekawą grę opartą na autentycznych wydarzeniach, opowiadającą prawdziwą historię, próbującą rozwiązać zagadkę sprzed o, grubo ponad siedemdziesięciu lat. Jak widzicie, jesteśmy na Syberii. No i myślę, że powinna być, znaczy no może nie dla każdego, powinna być znana historia wyprawy Diatłowa, więc warto sobie poczytać na ten temat, jeżeli chcecie mm, dowiedzieć się czegoś więcej. To jest autentyczna historia, która wydarzyła się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym tam którymś roku. Mieliście na początku w intro dokładnie podane wszystkie dane. No i cóż, no jak widzicie, no jest pięknie, fotogrametria, cacy, tutaj nigdzie nie można wejść, dlatego już nie zawracam sobie głowy oglądaniem wszystkich budynków. To jest kolejna gra ze studia eleven bit studio, czyli polskiej gry, tak? Polskiej firmy. No cóż, pójdźmy sobie, spróbuję dojść do namiotu, nie? Tutaj ważnym jest, żeby spróbować udać się szlakiem tej wyprawy zaginionej. Także myślę, że będzie super. Co prawda lektor na początku powinien być po polsku, ale od premiery na PlayStation to nie zostało poprawione. Jest po angielsku, na P C-tach już jest po polsku, Andrzej Chyra to czyta, a wtedy na PlayStation kurwa dalej po angielsku. No ale cóż, myślę, że gdyby było po polsku, byłoby bardziej czytelne i przyjemne. No i oczywiście klimat robi muzyka w grze, tak? Wsłuchajmy się chwilę w muzę. No to jak akurat chciałem, żebyście się wsłuchali, to chyba przestało śpiewać. No cóż, prawo Murphy'ego. Ktoś ma pójść nie tak, to pójdzie. O, tam jest jakieś przejście. Myślę, że, że tak dawno w to grałem, ale myślę, że to tędy musimy się udać. Wiesz, to nie jest w tej grze tak oczywiste, no ale...
Czy idziesz do mnie?
No cóż, tunel pod drzewami. Wow, okej.
Na końcu zobaczyłem tylko rozbłysk, palące do granic możliwości światło. Ból, który rozrywał moje ciało. Czułem, że wyrywa mi duszę. Po chwili byłem nikim. Niczym. Światło zgasło, a ja rozpłynąłem się we wszechogarniającym mroku. I jakże się ucieszyłem, że wreszcie nastał koniec.
No jak widzicie, już teraz jest normalnie po polsku lektor. Wstęp też powinien czytać polski lektor, no ale cóż. No i teraz błądzimy we mgle praktycznie, mając nadzieję, że trafimy na namiot. Prawdopodobnie to jest oskryptowane i jakbyśmy nie szli, to i tak musimy na niego trafić. Bo jeszcze nie mamy żadnej mapy, nic. Dopiero właśnie po odkryciu namiotu będziemy mieli mapę. Nie mamy żadnych wskazówek, w którą stronę iść. Także, no cóż, no, szukamy namiotu. Polecam zagrać, jeżeli ktoś będzie miał możliwość gdzieś na jakiejś promce kupić tanio. Gra nie jest łatwa, to, to trzeba przyznać. Gra nie jest łatwa, nie prowadzi nas za rączkę w żaden sposób. No i jest to horror, także jeżeli ktoś boi się różnych dziwnych rzeczy, o, że coś się zmieniło, to również ostrzegam, że to nie jest taka sobie gra. Tyle. Coś się zmieniło, więc chyba jesteśmy na dobrej drodze do namiotu. Ale nigdzie nic nam nie sygnalizuje tego, jak widzicie. Mamy namiot w okolicy, więc no cóż, będziemy szli, aż go znajdziemy. To co to było?
Ja chyba robiłem dwa podejścia do tej gry i no raz się udało znaleźć namiot bardzo szybko, a raz niestety też tak błądziłem parę minut. Tak więc cóż, no nie ma chyba reguły na to. O, dobrze, mamy namiot. Przynajmniej to, co z niego zostało, tak. Tak został znaleziony przez ekspedycję, tak, ratunkową, która została wysłana po zaginioną wyprawę. Okej, no dobrze, no.
Idę za tobą krok w krok. Próbowałeś kiedyś zachować w sobie człowieczeństwo? Kiedy inni przekonywali cię, że jesteś niczym więcej, jak tylko przedmiotem, obiektem, który mogą naginać do swojej woli. Kiedy wmawiali ci, że jesteś potworem, który zasłużył na karę, a ty nie mogłeś sobie za nic w świecie przypomnieć swoich zbrodni. Kiedy odbierali ci tych, których kochasz, zostawiając zamkniętego w ciemności. Problem polega na tym, że w ich ciemności nigdy nie byłeś sam.
No i dobrze, jak widzicie, bardzo szybko <laughs> przeszliśmy do aktu drugiego. Tego nie pamiętałem akurat. No i mamy tutaj ślady, po których należałoby tropić coś, co się wydarzyło. Tak jest. Możemy sobie pomóc wyświetlić. Jak widzicie, no, gra jest dość ciekawa. Możemy lekko przyzumować, żeby się rozejrzeć. Będą nas tutaj ścigać różne dziwne stwory. Nie możemy się bronić. Coś jak w Outlaście. Musimy uciekać tylko i nie dać się schwytać. No i rozwiązywać zaga- rozwiązać zagadkę zaginionej wyprawy. No ale nie będę wam wszystkiego pokazywał, no trzeba byłoby przejść całą grę, więc już zostawię was tutaj. Właśnie był zapis. I myślę, że zainteresowani powinni sprawdzić tą grę. Z mojej strony to wszystko. Życzę wam miłego oglądania. Grał dla was Radzio. Trzymajcie się. Cześć, cześć.